What the fuck?
Gramy? Biologik. Klan Bonkol, klan Flamey? Co to znaczy klan? Nie rozumiem. Nie jestem w klanie żadnym.
Klanem mogło się być. No. Serial, nie? Że jesteś fanem.
A. M jak miłość.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Biology.
Mój los został przypieczętowany.
1, 3,
No, no, no. No dobrze ci wolno. O, dobrze, dobrze weszłeś tam, Lucja.
Nie mogę tu przywoływać zgodnie z twoją wolą.
La la ni na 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 ni na ni na ni na ni na na na.
Jak każesz. Mój los został przypieczętowany.
Moja ulubiona muzyka.
Najgorsze jest to, że tu zaraz z samego początku możesz zostać zaatakowany przez całą armię, nie? Dobra, koszary, chłopie, bo to...
Ja robię może rush guli, co? Nie no, to we dwójkę byśmy musieli, samemu to nic nie zrobię.
A, musielibyśmy się od razu zrobić.
Potępieni stają na twoje rozkazy. Przywoływanie potępieni stają na twoje rozkazy.
Rozumiem. Chyba mogę.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
Ja to buduję, ten też, dobra, jest okej.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Jeszcze. Czemu ten arcymag się tu nie pojawia? Ja się pytam.
Tak się stanie.
Ulepszenie gotowe.
Mój los został przypieczętowany.
Drewienko, drewienko, jedziemy.
Drewienko, drewienko.
Gdzie mam przelać swą krew?
Ty, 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 ty.
Ja i teraz na potęgę footmanów, kurde. No już mi przychodzi, stary, patrz, milicjant mi tu biegnie. Milicjant mi tu biegnie.
Milicja? Milicja obywatelska?
No, już mi wchodzi. Co oni to robią? Kuźnia, która 60 potrzebuje, dobra. Kuzienka tutaj. In floris frostaris sera.
Alisedar!
Przywołaj więcej ziguratów.
Za króla cisza!
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Zgodnie z twoją wolą.
Ktoś mnie wzywał?
Gdzie mam przelać swą krew?
Przywoływanie ukończone.
Ukończone.
Zostaliśmy zaatakowani.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Kurde, naprawdę? Nie zauważyłem.
Poczuj mój gniew. Zgładzić ich wszystkich.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
A potęgę tych footmanów robię. Ja pierdzielę.
Moja zemsta twoją zemstą.
Księga zwinności. To byś przyda mi się na magu jak nic.
Pragnę jedynie służyć.
Przywołaj więcej ziguratów.
Dobra rzecz.
Oddam życie za Nerzula. Tak się stanie.
Zostaliśmy zaatakowani.
Mój los został przypieczętowany.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
O co znowu chodzi?
Przywoływanie ukończone.
Dobra, tych nie pokonam tutaj we dwóch. U ciebie coś tam się dzieje, jakieś dymesy widzę.
No jeszcze nie. Nie takie, nie takie. A tutaj jest ten gościu, dobra.
Tak, tak, tak. Siema, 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 szczurek, cześć.
Moja zemsta twoją zemstą. Moja cierpliwość się wyczerpuje. Nareszcie.
Przywoływanie ukończone. Czego sobie życzysz?
Czego sobie życzysz, panie?
Jestem ciemnością.
Jestem tu.
Za króla Lisza! Za Nerzula! Nareszcie!
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Żądamy więcej drewna.
Moja cierpliwość się wyczerpuje. Za króla Lisza! Ktoś mnie wzywał?
No tam jeszcze raz wejdę. Nie odpuszczę.
Wedle rozkazu.
Uj.
Uj.
Przywoływanie ukończone. Czego sobie życzysz?
Potrzeba więcej złota.
Jestem ciemnością.
Jestem ciemnością. Let's go.
Poczuj mój gniew! Za Nerzula! Zgładzić ich wszystkich! Za króla Lisza!
O kurwa, przeciwnik idzie tutaj. Halo? Pomóż mi?
Moja zemsta twoją zemstą.
Teraz? Teraz ci mam nagle pomóc?
O.
Dobra, idę spokojnie.
A?
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Lecz, lecz.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Idę, idę, wiesz? Nie będę używał teleportacji.
Wedle rozkazu.
A on użył. Czy ty używasz? Czy ty używasz?
Ja używam, ja używam.
Chyba idę do ciebie.
Dawaj, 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 bo to jest już niebezpieczne.
Poczuj mój gniew! Nareszcie!
Ktoś mnie wzywał? Wedle rozkazu.
Zabije mi bohatera? Serio? O, fuck.
Trolle mu zabijam troli.
Zgładzić ich wszystkich.
Następny zginął, dobra, spokojnie.
Jestem ciemnością.
Dobra, trzech troli nie żyje. Lecimy dalej.
Niech zacznie się bitwa.
Chodź, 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 na pełnej.
Nareszcie.
Wracać do roboty.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Wchodzi mi ten cholernik tutaj.
Moja zemsta twoją zemstą.
Co to się dzieje?
Pragnę jedynie służyć.
Jaki kurde mayhem.
Moja cierpliwość się wyczerpuje. Za króla Lisza!
No.
Wedle rozkazu.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Co wy tam kurde wychodzicie na to? Co to jest?
Nie mogę tu przywoływać budynków.
Jak każesz.
Gotów do pracy.
Oddam życie za Ner'zhula.
Ulepszenie gotowe.
Nie mogę tu przywoływać budynków.
Zgodnie z twoją wolą.
Tak się stanie.
Doskonalone budownictwo. Ile to mam tych?
Zgodnie z twoją wolą.
Żądamy więcej drewna.
Ktoś mnie wzywał?
Jest za mało tego, dobra. Dobra, i co tam powiesz? Co u ciebie?
Gdzie mam przelać
W porządku?
No jest ciężko.
Moja zemsta twoją zemstą.
Było ciężko, teraz już jest w miarę okej. Coś tam twierdzę.
Ktoś mnie wzywał?
Potrzebuję twierdzy. Masz jednego Nerubiana u mnie, wiesz?
Moja zemsta twoją zemstą.
Dobra.
Wiesz tego? Stary, no walka z arcymagiem to jest chłopie jak walka...
Przywoływanie ukończone.
No to na manę chłopie, no nie ma innego wyjścia, no trzeba coś tu...
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Chyba więcej many wygrywa.
Ktoś mnie wzywał? Za króla Lisza!
Przywoływanie ukończone.
Za Ner'zhula!
Kurde, ten już ekspansję będzie robił.
Zgładzić ich wszystkich!
Ty gadasz.
Badania zakończone.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Przywoływanie ukończone.
Niech zacznie się bitwa. Moja zemsta twoją zemstą.
Dobra, jedziemy z tematem.
Za króla Lisza!
Bo na ataku plus 6, zwinność. Ja nie potrzebuję zwinności, do diabła.
Ty nie chcesz być zwinny?
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Mogę być, ale tak trochę inaczej.
Tak się stanie.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Idę na tą tutaj przy twojej bazie, czerwoną jednostkę, wiesz?
Dobra.
Wedle rozkazu.
Badania zakończone.
Gdzie mam przelać swą krew?
Tu masz dalej Nerubiana, stary.
Moja zemsta twoją zemstą.
Niech tam jest. Przyda się.
Mhm.
<laughs> Przyda się na przyszłość.
Za króla Lisza! Wedle rozkazu.
Co?
Zostaliśmy zaatakowani.
Ktoś mnie wzywał?
Badania zakończone.
Jestem ciemnością.
Jaki golem, stary, co to jest?
Moja zemsta twoją zemstą.
Dokonaj wyboru. Czekam.
Ktoś mnie wzywał? Wedle rozkazu. Jestem ciemnością.
Cienie wzywają.
Moja zemsta twoją zemstą. Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Brak miejsca w ekwipunku.
Wedle rozkazu.
Niech się zacznie rzeź.
Ktoś mnie wzywał? Nareszcie.
Przywołaj więcej ziguratów.
Przywołaj więcej ziguratów.
Pragnę jedynie służyć.
No to już się to robi.
Zgodnie z twoją wolą.
Nice. Kolczasta obroża, co to daje? Uuu,
Mój los został
Co się stało?
hello, hello.
Co się stało?
przypieczętowany.
Mam przywołanie demona, stary.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Potrzeba więcej złota.
Item.
A.
Przywołaj więcej ziguratów. Cienie wzywają.
Ktoś mnie wzywał?
Potrzeba więcej złota.
A musimy ziguraty przywołać.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Oby to miało sens.
No to co? Lecim?
Jestem ciemnością.
Okej, a muszę jeszcze tutaj się wyleczyć.
Wedle rozkazu.
Ja nie mam armii, kurde, się tak teraz bawiłem z tym.
Za króla Lisza!
Daj mi chwilę.
Niech zacznie się bitwa.
Cienie wzywają.
Poziom.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Co ty tam masz, mi powiedz? Za armię masz? Czym ty tam dysponujesz?
Idę zrobić bazę.
Przywoływanie ukończone. Przywoływanie ukończone.
Ktoś mnie wzywał? Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Moja cierpliwość się wyczerpuje, let's go.
Idziesz? Dobra.
Nie sprzedałem i temu dalej tam leży?
Nareszcie!
O, może tak.
Za króla Lisza!
Pomyliłem się.
Nareszcie!
Dobra, lecę, stary, z tobą.
Martwi będą służyć.
Gdzieś idę zobaczyć, co oni tam mają.
Intrygujące.
Moja zemsta twoją zemstą.
60.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Za dużo drewna mam, stary.
Za Ner'zhula! Wedle rozkazu. Poczuj mój gniew! Nareszcie!
Nadchodzi. Potępieni czekają. Za króla Lisza.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem. Zgodnie z twoją wolą.
Jestem ciemnością.
O cóż znowu chodzi?
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Ulepszenie gotowe.
O stary, chyba mnie osaczyli.
Za króla Lisza!
Dobra, idę tam, idę już do ciebie powoli. Dobra, idę, spokojnie. Nic się nie przejmuj.
Idziesz, idziesz?
Mhm, idę. Daję ci drewno, jakbyś chciał.
Dlatego akurat mam w chopie za dużo aż. Dobra, wchodź, stary, bo...
Moja zemsta twoją.
Idę, spokojnie. Patrz, już jestem przy bazie. Ale ty chcesz tutaj bić się, a nie chcesz do bazy się wycofać? Wycofaj się.
Jestem ciemnością.
Lekko się wycofam. Tutaj idę.
Martwi będą służyć.
Moja zemsta twoją zemstą.
Dobra, idę.
Tego Nerubiana sobie weź, stary.
Nareszcie!
Dobra, dawaj.
Niech zacznie się bitwa.
Witaj.
Za króla Lisza!
Potępieni czekają. Badania zakończone.
Czego chcesz, śmiertelniku?
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Badania zakończone.
No, rozdzielili się, rozdzielili się.
Jaka jest wola cieni? Intrygujące.
A widzę, widzę, widzę.
Ktoś mnie wzywał?
Załatwili mi.
Nareszcie! Za króla Lisza!
Oby to miało, zrobię jak każą cienie.
Zgładzić ich wszystkich!
Dobra, ja tutaj regeneruję manę i tak dalej.
Nareszcie! Moja zemsta twoją zemstą.
No kurwa.
Niech zacznie się bitwa.
Jaka jest wola cieni?
Wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Nareszcie!
Kurde, nie umiałem tego poradzić z tym.
O cóż znowu chodzi?
Nasz bohater został zgładzony.
Fucking shit.
Taki właśnie miałem plan.
Potępieni czekają.
Niebawem ruszę na łowy.
Te budynki jak mi tam dużo dają.
Jaka jest wola cieni?
No, nice.
O cóż znowu chodzi? To twój pomysł?
Ale kurwa dostaję bęcki.
Gdzie mam przelać swą krew?
Tak mi się wydaje też.
Potrzeba więcej złota.
No stary, pod wieżą cały czas biją.
Aj, dupnął mnie. Aj, kurde, nie miałem kontroli przez chwilę na tym.
Potem nasz bohater został zgładzony.
No bo patrz, ja cały czas robię, wiesz, z jego...
Przywoływanie ukończone.
No dostał w pierdziel. Dobra, teraz się odkuć musimy, wiesz?
Oby to miało sens.
Ja robię regenerację, jest git.
Za króla Lisza.
<clears throat> Intymne zdjęcia Bonkola? O, to Cezariusz już widzę, że spamuje.
Zostaliśmy zaatakowani.
O kurde, co tam poszło? Mak?
Weź mi te jednostki, weź mi te jednostki stąd.
Intrygujące.
Nie, nie.
Wow, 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 patrz, co on robi. My możemy,
Tu masz dalej starego Nerubiana.
Potępieni czekają.
wiem, chodź, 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 chodź. My możemy zaatakować go, patrz, co tu się dzieje, on nie ma dużej armii.
Niechaj prowadzi mnie ciemno. Oby to miało sens.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Wchodzimy do niego? Wchodzimy?
No, dawaj.
Dobra, chodź, idziemy, idziemy.
No, oba. Bo ja mam dużo jeszcze aktywnych.
Jaka jest wola cienia? Zrobię, jak każą cienie.
Jazda, jazda.
Padnij na twarz w obliczu plagi. Potępieni czekają. Oby to miało sens. Martwi będą służyć. Jaka jest wola cienia?
O ty gnoju!
Intrygujące. Niechaj prowadzi mnie ciemno.
On tam ma tych, priestów trzeba zabić.
Martwi będą służyć.
Tak naprawdę ciśnie.
Intrygujące.
On ma bardzo mało na Magnim. O ja pierdolę, jak on go uleczył. Dobra, ja magami się wycofam do bazy twojej.
Mhm.
Potrzeba więcej złota. Zostaliśmy zaatakowani.
Jak coś mam, mogę się tepnąć zaraz.
Przymierze.
Zaraz, zaraz. Chłopie, mam tyle...
Jestem ciemnością.
No to dawaj, stary, jak możesz, to dawaj.
Cienie wzywają.
On mi tu już trochę przeszkadza, goście.
Zostaliśmy zaatakowani.
Ktoś mnie wzywał?
O, ma tych, kurde, cholernych magów, którzy mnie denerwują, wiesz?
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Oby to miało sens.
Oni tu przeszkadzają strasznie.
Czekaj, czekaj, bo może się wycofuję.
Nie wycofuję się, on jeszcze tu chce mi dokończyć moje budynki.
Atakują miasto naszych braci.
Stary, potrzebuję teraz, jak zabój.
Dobra.
Jestem ciemnością.
Cienie wzywają.
Dobra, idę.
Za króla Lisza!
Martwi będą służyć.
Moja cierpliwość się wyczerpuje.
Zostaliśmy zaatakowani.
Pamiętaj, że masz tego Nerubiana cały czas, skoro u mnie w bazie.
No wiem, wiem.
Niech zacznie się bitwa.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Za Ner'zhula!
Łamaczy zaklęć trzeba na tych gnoi robić, kurde,
Poczuj mój gniew!
Nie, spokojnie.
niestety.
Patrz, jednego mu porobiłem.
Nareszcie!
O, stuna mi dał, ładnie.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Nareszcie! Niech zapanuje król!
Nie, kurwa! Ja pierdolę!
Zabił ci?
No ja pierdzielę, ten stun jest mocarny, no.
Jaka jest wola cienia?
Nasz bohater został
Zrobię, jak każą cienie.
Zajebisty.
zgładzony rozkazy.
I żywy stąd nie wyjdzie nikt.
Dobra. Nie no, ten stun jest za mocny po prostu. Ajajajajajajaj.
Potrzeba więcej złota.
Masakra.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Kurde, nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić. On nie ma jeszcze wywern, ale czuję, że tam już się pojawiać zaraz będą.
Śpiący się obudził.
Nie, ja wiesz co, pójdę w pożeraczy magii. Jeżeli on poszedł w magów ogólnie, to ja pójdę sobie zrobię pożeraczy magii z statuety.
No. Wchodzą mi, wchodzą mi, wchodzą mi do bazy, uważaj.
No co ja ci poradzę? Ja oglądam na twoje jednostki, owszem.
Martwi będą służyć.
Dobra,
On robi
Intrygujące.
zmarnował to.
double AoE, kurde.
Niechaj prowadzi mnie ciemność.
Dobra, ja wchodzę grubasami w nich, co?
Intrygujące.
No, może spróbować.
Zobacz.
Oby to miało sens. Zrobię, jak każą cienie.
Dobra, do tyłu, do tyłu, bo się wycofują. On będzie mnie tylko połkował, wiesz?
Intrygujące. Zrobię, jak każą cienie.
Ja w międzyczasie bazę robię. Znaczy moją armię tutaj odnawiam.
No, aż spróbuję.
Martwi będą służyć.
Dokonaj wyboru.
A zaraz farmy będę miał, what the fuck?
Spokojnie.
Cienie wzywają.
Jedna farma, druga farma, trzecia farma.
Pragnę jedynie służyć.
Zobaczmy to zaraz.
Mój los został przypieczętowany.
Przymierze zawarte.
Cienie wzywają.
Ktoś mnie wzywał?
Dobra, zaraz podejdę tam.
Wchodzą mi, wchodzą mi znowu.
Potępieni czekają.
Wiem. Poczekaj chwilkę jeszcze.
Za króla Lisza.
Najwyżej ci rozwalą dwie farmy.
Niechaj prowadzi mnie ciemność.
Ja podejdę już pieszo tam, idę do ciebie.
Moja cierpliwość się
No właśnie nie, to już nie są dwie farmy,
Atakują
wyczerpuje.
Dobra,
stary.
miasto naszych braci.
musisz poczekać 10 sekund jeszcze.
Smok! Smok, stary, tu jest!
Nic się nie przejmuj.
Ktoś mnie wzywał?
Cienie wzywają.
Już po mnie, stary, po mnie.
Oby to miało sprzymierzonej armii.
Dobra, jazda.
Przywoływanie ukończone.
Jestem ciemnością.
Nie, już padłem, stary.
Moja cierpliwość się wyczerpuje. Niech zacznie się bitwa.
Przywoływanie ukończone.
Potępieni czekają. Badania.
Co smok? Jaki smok?
Powiem ci, ja się...
Wedle rozkazu.
Stary smoka ma przyznanego.
Za króla Lisza!
Czerwony smokowiec.
Kurwa, blokują te jednostki.
Niech zacznie się bitwa.
No i niestety porobili.
Atakują miasto naszych braci.
Powiem ci tak, w momencie, kiedy już są te walki, ja zapominam całkowicie o upgrade'owaniu bazy i tak przypierdalać, wiesz?
Ktoś mnie wzywał? Zdradzić ich wszystkich.
Dobra, GG well played, kurde.
Mhm.
Ale kozaki.
Niestety, nie udało się.
A bo my zbyt pasywnie też gramy, wydaje mi się, wiesz?
A my oczywiście, że tak.
Czekaj, zobaczę, czy Minecraft działa. Powinien, bo ja to już jeden dzień złotóweczkę, stary, bym chciał z powrotem, za to bym mi...
Jaką złotóweczkę?
No stary, za jeden dzień złotóweczkę, chłopie.
A jaki dzień złotóweczka? Co ty to? Co ty to gadasz?